Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo.net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Wymiana lewej lampy przeciwmgłowej w Opelu Corsa D z lat 2007 do 2012 może być prostym zadaniem, jeśli zna się odpowiednie kroki. Najpierw upewnij się, że problem nie wynika z przepalonych żarówek lub uszkodzonego obwodu elektrycznego. Do działania przygotuj narzędzia: śrubokręt krzyżakowy, plastikowe ściągacze i nową lampę przeciwmglową dopasowaną do modelu. Zaczynaj od wyłączania zapłonu i demontażu maski lub elementów wokół lampy. Zwróć uwagę na plastikowe zawiasy i zabezpieczenia, nie uszkodź ich podczas rozkładania. Następnie uwalniasz przyciski blokujące lampę i ostrożnie ją wyciągasz z oprawy. W nowym modelu sprawdź dopasowanie podzespołów i umieszczaj go zgodnie z kierunkiem ruchu. Upewnij się, że wszystkie konektory są dobrze załączone, a połączenia elektryczne nie mają szarych śladów korozji. Testuj działanie lampy, włączając zapłon i sprawdzając jej jasność. Jeśli coś nie działa, przeanalizuj połączenia i ponownie sprawdź instalację. W razie wątpliwości porównaj z instrukcjami producenta lub skonsultuj się z mechanikiem. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo.net. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.